Siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry'a 3. Gra mnie wczytała przy maszcie radiowym. Z jednej strony dobrze, bo mam akurat relikt pod spodem, na którego chciałem zapolować już w poprzednim materiale, ale wziąłem się za zrzut zasobów, który mnie wyprowadził w ogóle gdzie indziej. Tam, gdzie nie trzeba. Więc przynajmniej gra mnie wczytała w bardziej wygodnym miejscu. I dzisiaj sobie pomyślimy, co będziemy robić. Na pewno jeden posterunek przejmiemy i prawdopodobnie wszystkie relikty wyczyścimy. Tak myślę, że tak właśnie będziemy działać. Teraz może tutaj. I podejdziemy do listu. To jest jedyny list na tym obszarze, więc warto go zebrać. No i teraz pieniądze zbieramy na ulepszenie dwóch broni, które się odblokowały po przejęciu masztu. A więc kupienie całego sprzętu do tych pukawek i całego zestawu malowania. A to trochę pieniędzy wyjdzie, więc myślę, że z 5000 trzeba trzymać w kieszeni. Dobra, tu gdzieś mamy łupy. Apteczka i pieniądze jeszcze leżące sobie luzem. Nie wliczające się do łupów jako takich. Dobra. Teraz list. O, fajnie. Się okazuje, że z dobrej strony podejdę pod górę. Bez szukania na okrętkę drogi. No, to mi się podoba. Ładnie nas wyniosło. No, zabieramy. 500 expa. Punkt umiejętności. A ja już wiem, co chcę kupić, bo już patrzyłem. Mamy coś takiego jak ciężki łomot. Kliknij F, aby usunąć obsługę CKM lub człowieka z miotaczem ognia. Jest to nic innego jak rozwalanie ciężko zbrojnych przy pomocy eliminacji. I z tego na pewno będziemy korzystać. Szczególnie na tej części wyspy, przy posterunkach. Jak ja bym chciał teraz się udać i gdzie i dokąd? Może najpierw tędy, później tędy, później próba rakiet i ten posterunek? Brzmi dobrze. Próbę rakiet już testowałem. Jest to do zrobienia, nie mówię, że za pierwszym razem, ale ogólnie da się. Mam nadzieję, że to się uda w tym odcinku, a jak nie, to w następnym zaczniemy od tej próby.
Dobra, to mnie nie widzi. I rzut nożem, piękna rzecz. Naprawdę daje czadu. Idzie się tą grą naprawdę pobawić. Turtle Hill. Miejscówka, którą ma swoją historię do powiedzenia, a my tymczasem idziemy po relikt. W ogóle muszę stworzyć endorfiny. Przyda mi się jakieś trochę polepszone zdrowie, a tu akurat dobrze się składa, że mamy niebieskie roślinki. Jeszcze zielone będę musiał zebrać bodajże. Poprosimy niebieski liść. Gdzie ja chcę iść teraz? Ktoś wie? Tutaj. A tą miejscówkę z łupami odpuszczę, bo na pewno jest to miejsce fabularne. Nie chcę się 20 razy krążyć po tych samych lokacjach. Poza tym nie mam już takiego ciśnienia, żeby aż koniecznie wszystkie łupy zbierać. Co prawda jeszcze na ten moment naprawdę sporo pieniędzy potrzeba. To nie mało, to około 30 tysięcy dolarów. Jeżeli się nie mylę, będzie potrzeba łącznie na wszystko. Czyli na mapy, bronie modyfikowane i ulepszenia do broni, które się odblokowują po masztach radiowych. To tak ze 30 koła wyjdzie. Proszę. Co robisz? Krwawisz? A jak to się stało? Jak to się stało, że krwawisz? Jak ja mam tu podejść? Na pewno nie z tej strony. I teraz będzie grzebanina. A może tędy? No. Gro. Tu dasz radę, Jason. Nawet mnie nie denerwuj. Zobacz. Widzisz? Mówiłem, że dasz radę. Tu jest. O, dobra, co dalej? Siema, witam wszystkich po cięciu. Gra mi się znowu wysypała. Niestety nie jestem w stanie wrócić do zapisu sprzed postępów, które poczyniłem przed cięciem, więc relikty są pozbierane. Odcinek, który musi przejść montaż i pewnie niestety stracił na tym na jakości, bo mam program jaki mam, który się nie nadaje za bardzo do obróbki w wysokiej rozdzielczości, a przynajmniej w 60 klatkach na sekundę sobie nie radzi, więc ten materiał jest troszkę gorszy.
Życie. Dobra, zmiana planów. Idziemy po przedmiot kultu i na posterunek, żeby sobie go przejąć, ale najpierw zbieranie łupów. Zbieramy pieniądze na osprzęt do dwóch pukawek, które się odblokowały po przejęciu masztu. I tak sobie liczyłem mniej więcej, ile pieniędzy jeszcze będę potrzebował w tej grze. I kurde, możemy sobie policzyć wspólnie. Tak, plus minus. Więc tak, mamy dwie mapy do kupienia, które są warte łącznie 3000. Czyli to już jest to. Mamy broń modyfikowaną wartą 4 coś. To już jest 7 ponad. Do tego mamy drugą broń modyfikowaną, która się odblokuje po przejęciu ostatniego masztu. Natomiast ona będzie kosztować, nie wiem, ale weźmy sobie duży margines, duży zapas, 5000 dajmy. Czyli to już jest 7 plus 5, 12 tysięcy. Ponad. Nawet i 13 niech jest. Dobra, 13 koła. Co jeszcze? Malowanie do wszystkich pukawek, które się odblokują po przejęciu masztów, plus te dwie, które się już odblokowały. A tak to wychodzi, że dla każdej broni wszystkie malowania kosztują 1000, czyli razem 8000 plus tamto to jest 21 tysięcy dolarów. Dodatkowo osprzęt do tych 8 broni, o ile oczywiście do wszystkich będzie dostępny, bo do niektórych nie jest dostępny. Więc różnie może być, ale do tych, co będzie dostępny, a zakładam, że do wszystkich, liczę nawet 2000 dolarów dla każdej broni do tego, żeby odblokować wszystkie akcesoria. To 2000 razy 8 to jest 16 plus 21, 37 tysięcy. Tak mniej więcej, plus minus. Oczywiście pewnie będzie mniej niż to, co wam powiedziałem. Podejrzewam, że się zakręcimy się około 30 koła wymaganych, aby wszystko kupić, wszystko odblokować. Aczkolwiek nawet jeżeli to zrobię, to i tak pieniądze będę zbierał dalej, dopóki nie zapcham całego portfela na maksa, czyli 10 tysięcy dolarów, i nie zapcham na full ekwipunku, czyli 94 przedmioty w ekwipunku jeszcze będę miał na koniec gry, plus 10 tysięcy dolarów w kieszeni, w portfelu. Tak to będzie wyglądało, tak sobie założyłem i tak będę grał. A tu mamy dwóch jegomości, których trzeba sprzątnąć. Bo ich nie lubię, bo mi się nie podobają, bo mi przeszkadzają. A poza tym możemy się trochę pobawić umiejętnościami, eliminacja nożem. Bardzo dobra sprawa. Jedziemy dalej. Relikt. A później posterunek.
Drugiego posterunku w tym materiale przejmować nie zamierzam. Zostawimy sobie to na później, ale na pewno odblokujemy albo wykonamy zadanie, które się uaktywni po przejęciu posterunku. Nie wiem, czy będzie jedno zadanie, czy więcej. W każdym razie zrobimy je od razu. Troszkę inne działania teraz już będę podejmował do końca gry, żeby jak najwięcej postępów robić. I tyle. Tam jakaś awantura? Czy co? Nie wiem. W każdym razie mamy ciężko zbrojnego, którego sobie zlikwidujemy przy pomocy eliminacji. Bo poprawiliśmy tę umiejętność. Jakby nie było. Więc warto się tym pobawić. Headshot z daleka. Mimo że ta luneta nie jest precyzyjna na takie dystanse, to jednak potrafi mieć swoje plusy. Plus jest taki, że broń jest cicha. Mamy jakieś błędy graficzne. Dobra, zobaczmy, czy ktoś jeszcze tu się uaktywni. Patrol jedzie. Super. Piękny strzał. Jeszcze jeden. O to chodzi. Najpierw wywabić pionki z tej szachownicy. Ups. Niedobrze. Pospieszyłem się, ale to nic się nie dzieje jeszcze. Bo zawsze można poprawić. Tak? Co ty nie powiesz? Jeszcze jeden. Ciekawe, czy to koleś z patrolu? Kim byś nie był, to nie żyjesz. A na tego sobie zapoluję eliminacją, bo chcę to sprawdzić w praktyce. No i tyle. I tak to będzie wyglądać. Bądźmy czujni, kurde, bo tu się zbierają patrole znowu. Nie wiem, czy nie będą pomagać w poszukiwaniach. Nigdy nic nie wiadomo. Na szczęście pojechali. Dobra, panie, obróć się.
Muszę być czujny, bo nie wiem, co tu się dzieje do końca. Ale umiejętność szybszego przekradania się w kuckach bardzo pomaga. Eliminacja. I koniec! Done! 500 expo dostaliśmy za eliminację, 1500 dostaniemy za posterunek, to dwa koła. Dosłownie od ręki. Rewelacja. Naprawdę rewelacja. 21 posterunek, niestety tu nie ma karty pamięci. Ale jest za to ścieżka łowcy.
Who's the man? Me!
Ojcowskie utrapienie się odblokowało. Chyba tym będziemy się zajmować zaraz. Nawet na pewno. Może to zadanie sobie zostawię na następny materiał. Dobra, zobaczymy najpierw, gdzie to jest? Tutaj, zadanie fabularne. Aha, dobra, zróbmy to. Zobaczymy, ile czasu zajmie. Jak będzie jeszcze chwila, to poszukiwany martwy sobie zrobimy. Może taka kolejność? Zresztą, co za różnica, kurde. Ważny jest postęp, ważne są zadania, które robimy systematycznie. Zobaczmy, o co mu chodzi. Co tam, panie? Jaki masz problem? I z czym masz problem?
Hey, you look like you want to shoot something, but got nothing to shoot.
Albo z kim? Oczywiście.
That's gotta be about the strangest hello I've ever heard.
Tito, I adopt lost Westerners and give them jobs. You should have seen the last four I helped lah. You see where I'm standing? This is as close as I get to the island. I'm not healthy there. But if you're running around, you can grab me some things.
Where does the shooting come in?
<laughs> What do you laugh? When the pirates wrecked my boat, they stole some valuable things. I only want 3 of them back. I know these guys. I know where they are. I'll show you. The first guy, always drunk. You can pull my papa's wristwatch from his ass and he'll never wake up. But don't worry, <laughs> it's not in his ass.
Ta, a co zaglądałeś?
The next guy, he gambles, hangs out with the poker guys. He's got my mama's necklace. The third guy, he's mean. You watch out for him. He's got my lucky fillet knife. It's got a rosewood handle. Idiots using it to kill people, huh?
I'll see if I can get them back.
Good luck.
No dobra, mamy trochę przedmiotów do zebrania. Do odzyskania w sumie. Znajdź hazardzistę i z nim pomów. O tyle jeszcze mogę zrobić. No i co dalej? Wskaże nam trop, każe nam gdzieś iść. Czy o co chodzi?
Hey, you want to buy stuff? Very cheap, good quality.
You got an old necklace for sale? You took it off a boat?
Maybe, but very expensive.
Of course. What's the price?
Too much. We make trade instead. Good at poker? The guys in there, they're sharks. Take all my money. I want to make them pay.
How?
I want my $300 back. I want to make them cry. You make them cry. Then I give you old necklace.
Czyli co? Wygraj pieniądze hazardzisty. Pięknie. Pięknie, cudownie gramy w pokera. Gra mi tego nie odpuści. Oczywiście nie trzeba tego robić przecież, to jest zadanie poboczne, więc jeżeli ktoś się nie czuje na siłach, nie musi. A czy ja się czuję na siłach? Nie. A czemu to robię? Bo robię grę na 100%. I teraz mam za swoje. Nie da się innego poziomu trudności ustawić niż nowicjusz, bo już widziałem, że było wszystko wyciemnione. Dobra, postarajmy się podejść do tego na spokojnie. Przemyślmy sytuację. Ciekawe, jak długo będę musiał tu siedzieć przy tym stole. Godzinę? Dwie? Trzy? Co mamy? Szóstkę i dziesiątkę. Wysoka karta tak zwana. Nie wiem, czy to coś daje. Raczej nie, nic nie wiadomo. Dobra, weźmy może po prostu sprawdzenie.
I call.
Za 20.
I'll call. I check.
Na razie nie wiem, co skoro innych kart nie ma na stole, prawda? Więc nie wiem, do czego to przyrównać. As, dziesiątka, trójka.
I check. I'll raise.
Aka, dobra, widzę parę, bo mamy dwie dziesiątki. Ale podejrzewam, że oni będą mieli lepsze karty.
Call.
Sprawdzam.
Fold.
Nie będę podbijał, bo tu nie ma z czym. Oho, koleś chyba dał sobie spokój. Ale jestem 100% pewien, że oni mają lepsze karty.
I'm gonna check.
Dwie pary. No tak, bo są dwa asy. Grać? O wszystko? Dobra, ryzyk, fizyk.
All in.
Dawaj, jedziemy. Dwie pary.
Go ahead.
Macie coś lepszego, panowie? Najwyżej przegram. Będę powtarzał. Life is brutal. Szlak. Ma dwie damy. Wygrał. Chyba że... O. Przegrałem.
Good hand.
A nie! Patrzcie, dwie pary, to jednak się udało. Bo ja tam patrzyłem na tego kolesia, co ma dwie damy. Tu dwa asy. No dobra, ale my do... Dobra, może źle kumam. On miał parę, Joel.
I'm never this lucky.
Dobra, nieważne. Jest wygrana. Pierwsza runda dla nas. A, rozumiem. Patrzcie, on odszedł od stołu. Co on trzyma w ręku? Proszę bardzo. O, teraz już wiem, co trzymasz. Okej. W każdym razie naszym celem jest wyeliminowanie ze stołu wszystkich przeciwników, więc zostało już tylko dwóch.
I call. I'll raise.
Król i ósemka. O, król brzmi dobrze, dobra.
I call.
Wchodzimy, sprawdzamy.
I am fuck.
Co ty chcesz? Co ci nie podoba? Karty masz złe? To dobrze. Im gorsze, tym lepiej. Szybciej stąd spadniesz. Jopek, dziesiątka, szóstka.
Raise.
Wysoka karta. Ale nic nie mam. Nie, sprawdzam.
Calling.
Mniej więcej łapię już, o co tu chodzi. O, jest.
Raise.
Para. Ten podbija. Ja mówię pas.
I fold.
No właśnie, dwie pary.
That's how it's done.
Gramy dalej. Czyli kto ostatni od stołu wstanie, ten wygrywa. Tylko wygrany wstaje ostatni. Dobra, trochę tu posiedzimy, moi kochani. Trochę tu posiedzimy, ale już łapię. Dziesiątka i as. Ale możemy blefować też, tak?
I'll raise.
No, tak jesteś cwany? Dobra, też podbijam do setki. Mniej więcej. Albo 99 dolarów.
Gonna raise. I'll call. Call.
Coś czuję, że może mi się udać. As i dziesiątka, to dobrze wygląda. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Asy. Dawaj. Jest as. Okej. Jeszcze będziemy czekać teraz.
I'm gonna check. I check. I'll raise.
Ten podbił.
Calling. I fold.
O, dwie pary mam.
I see your bet and I'll raise. All in. Let's see what you got.
Król, Jopek, as, dziesiątka. Fuck! Chyba wygrał.
Yes!
Nie, no ja wygrałem. Dobra. Patrzyłem, to wyglądało podejrzanie. Zobaczcie. As, dziesiątka, Jopek. Ale damy nie było. A, właśnie. Bo gdyby dama była, to pewnie by wygrał to. Miałby coś lepszego. A tak?
I needed that.
Mamy wygraną, czyli ja po prostu źle spojrzałem. A nie szkodzi, dwie pary mnie uratowały. Do widzenia panu. Krzesło zabierz ze sobą. Jakbyś mógł. No to zostało nas dwóch, panie. Twoje monety niestety biednie wyglądają na tym stole. Spójrz, spójrz na to. Chcesz się mierzyć ze mną?
I'm gonna call.
Dama i ósemka. Damy sobie sprawdzanie, nie będziemy podbijać. No po co? No właśnie. Wysoka karta. Nie, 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 nie. Czekamy.
Check.
Dawaj jeszcze coś.
I'll raise you.
Aha.
Call.
Coś ma dobrego chyba, albo blefuje. 8, 9, 7. Czekajcie, co tam jest? Wysoka karta. Czekanie.
Check. I check.
Para. Nie, ja podejrzewam, że ma lepszą kartę, ale jeszcze można czekać.
Checking. I'm gonna raise.
No właśnie, ma coś dobrego. Nie, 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 nie.
Great.
No też o parę.
I'm way ahead of you, baby!
No dobra, niech ci będzie. Dobra, niech ci będzie, jeszcze pogramy troszkę. Robi się ciekawie. Dwóch spadło już typów od stołu. Ty się bronisz. Ale widzę, nieźle blefujesz, bo miałeś tylko parę. A myślałem, że masz coś lepszego. Dobra, okej. Siódemka, dama. Dajmy może podbitkę do 50. Niech myśli, że coś mam.
Gonna raise. I'll call.
Ale zaraz, faktycznie mogę coś mieć. Fuck.
I'll raise.
Wysoka karta. Come on, nie mamy nic na razie.
Calling.
To już źle wygląda. Ale jest król, tylko co to nam daje?
I'll check.
Nic.
Checking.
Trójka, dwójka, piątka.
All in.
Siódemka, szóstka. 7, 6, 5. Sprawdzenie.
I'll call.
Nie, nie wygramy tego. Simon miał streeta. A Jason wysoką kartę.
Bad beat.
Ty gnoju.
All right.
Oj, zacięta rywalizacja się szykuje. To będzie długa misja. Szlak, ciężko będzie go rozwalić. Fuck. Trochę tu posiedzimy przy tym stole, ciekawe ile czasu. No, szóstka, piątka, okej, to wygląda całkiem nieźle.
Cool.
Czwórka, trójka, dwójka by się przydało, 5, 6, 7, 8, 9, coś takiego może. Dobra, podbijamy. Zaryzykuję. Do 150.
Raising. Ah, fuck.
Co? Aha. Wygrane 152 dolary.
Thank you, Lady Luck.
Dobra, to niewiele mu zabrałem, ale jednak jeszcze trochę pieniędzy ma. Trzeba cię orżnąć, stary, do zera.
Dobra, czyli tutaj wejściówka. Znaczy, nie, no musi coś postawić więcej. As i dziewiątka. As i dziewiątka. Ryzykujemy?
I see your bet and I'll raise.
I'm all in.
Wchodzisz na całość? As i piątka. As i dziewiątka. Przewaliłeś, stary. Mówię ci to. Przepieprzyłeś. 8, 9, 5, 6. Król, król. Para, para.
Yes!
Jest! Mamy! Udało się.
Never this lucky.
A koleś wszedł za wszystko. Pięknie, kurde. No tak to się robi. 2000 dolców. Elegancja Francja. No. Nawet jak nie znam w ogóle praktycznie zasad pokera, to jakoś wygrałem.
Did you win? Did you make them cry like little girls?
Yep. I won. They're crying.
Good job. Now I go back in and beat them.
Dobra, co dalej? To już mamy. Jeszcze może pokontynuujemy sobie troszkę, żeby to zadanie skończyć dzisiaj. Ukradnij zegarek pijakowi. Nie wiem, jak ma to wyglądać. Mam go śledzić, czy go stłuc? A on sobie tutaj siedzi. <laughs> Okej. Macie, panowie. Święta jak w raju. Trochę się przewaliliście do mnie, niepotrzebnie. A kuku? Ha. Dobra. I ostatni cel jest gdzieś tam. Więc z tym pijakiem poszło dużo łatwiej i szybciej na pewno. No, te granaty nie wchodzą. Przynajmniej na razie. Co, będziecie się bronić? Ktoś kogoś tam chyba zagryzł. Nie szkodzi.
Coś słyszę, jakie warczenie. Where are you? O nie. Leżeć, piesku. Chyba tyle. Udało się. Zwróć pamiątki Seto. Więc najdłuższe to było rozdanie w pokera, ale powiem wam, że naprawdę było to ciekawe, o ile kompletnie praktycznie nie znam zasad. To wyszło to całkiem w porządku. Jak na moje. Prawda, Seto? Dobrze wyszło?
Hey, I got your stuff back.
It's not shit lah. Man needs a connection to his past or his future is shit. Here, this is for your help.
Anytime.
Hey, see you later, alligator. I'm going before those pirates come looking for me. Good luck.
Ojcowskie utrapienie, sukces. A to było naprawdę fajne zadanie. Tak. Znajdź się sama wypytego Hoyta, to nas nie interesuje, bo jeszcze mamy przecież do zrobienia dużo innych rzeczy. W następnym materiale robimy poszukiwany martwy. Tu może się przejdziemy, w sumie próbę rakiet robimy. Oczyszczamy do końca cały rejon, posterunek i robimy kolejne zadania, które się odblokują. A dopiero potem ruszamy z fabułą. Tak, dopiero potem. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Przynajmniej tym, którzy jeszcze wytrzymali incydent na Astrid. Co to jest? Okej, nie wiem. Nie mam pojęcia. Coś się odblokowało. Na sam koniec. Dobra, tu się kręci alarm. Na szczęście krótko. Ja wam dziękuję. Jak mówię, przynajmniej tym, którzy jeszcze wytrzymują ze mną przy tym maratonie z Far Cry 3 i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!